Na tej prezentacji przedstawię, w jaki sposób zapisać niedokończoną wiadomość do wersji roboczych. W tym celu kliknę w polecenie Utwórz wiadomość, czyli wskazuję kursorem myszy przycisk Utwórz wiadomość, klikam raz lewym przyciskiem myszy. W polu do wprowadzam adres e-mailowy adresata. To jakiś wymyślę na przykład jan kropka kowalski małpa w p kropka p l. Następnie klikam w pole temat i na przykład zaczynamy pisać list i powiedzmy, że musimy przerwać pisanie, musimy opuścić stanowisko, przy którym pracujemy, a nie chcemy stracić treści tego listu. Chcemy dokończyć ten list w późniejszym czasie i wysłać do danego adresata. W tym celu trzeba wskazać kursorem myszy i kliknąć w przycisk Zapisz teraz. Ten przycisk mamy na dole i u góry. Obojętnie, w który klikniemy, zadziała to w ten sam sposób. Zapiszę naszego maila do kopii roboczych. I tutaj ja teraz wskażę i kliknę raz lewym przyciskiem myszy w ten folder wersje robocze. Tutaj mamy ten nasz niedokończony e-mail. Wystarczy, że ja kliknę tutaj ten e-mail wersja robocza i mamy tutaj to, co ja zacząłem wprowadzać, czyli adresat, temat i ta niedokończona treść. Wystarczy, że dokończę teraz pisanie i kliknę w przycisk wyślij w celu wysłania tego niedokończonego maila.